MacBook Air z procesorem M4 to ewolucja w stosunku do poprzednich edycji z procesorami M2 i M3. Komputer w najtańszej wersji kosztuje w Polsce 5000 zł, ale gdy kupujemy go na firmę lub jesteśmy uczniem lub nauczycielem, to można go kupić sporo taniej. Do testów otrzymaliśmy wersję z ekranem 13,6 cala, pamięcią 32 GB oraz dyskiem 2 tera. Taka konfiguracja kosztuje już około 11 tysięcy złotych, a więc tyle co lekko doposażony model Pro z mniejszym wyświetlaczem. Oto 5 zalet tego komputera. Po pierwsze, jest to jego ogromna moc, która pozwala na robienie na nim rzeczy, które jeszcze do niedawna wymagały stacji roboczych, a teraz jest to możliwe na laptopie za 5000 złotych. Po drugie, wersja 13 cala jest niesamowicie mobilna. Ten komputer jest lekki, mały i przypomina trochę tablet z klawiaturą. Po trzecie, bateria tego urządzenia pozwala na pracowanie na nim niemal przez dobę bez ładowarki. Po czwarte, MacBook Air nie ma aktywnego chłodzenia, więc jest całkowicie bezgłośny. Po piąte, ten komputer jest dostępny w naprawdę dobrej cenie, która nie wydrenuje naszego portfela. Jeśli chodzi o wady, to po pierwsze, gdy chcemy naszego Aira doposażyć, to każda zmiana konfiguracji jest naprawdę droga. Po drugie, Air ma ekran gorszy w stosunku do tego, co oferuje wersja Pro. Nie ma HDR i odświeżania 120 Hz. Po trzecie, Air ma gorsze głośniki od Pro. Po czwarte, w komputerze mamy tylko dwa gniazda USB-C Thunderbolt. Po piąte, nadal w Air, choć mamy nową kamerę, nie ma funkcji Face ID.